Marka Dancake znana jest na polskim rynku m.in. z produkcji chleba tostowego, bułek mlecznych, bułek do hamburgerów, ciast, spodów tortowych czy muffinek. Wszystkie te smaczne produkty powstają w zakładzie produkcyjnym w Chrzanowie i trafiają na półki sklepowe w całej Europie. Od 2013 roku zakład jest regularnie rozbudowywany. Ma to związek z rozwijającą się ofertą produktową, a także z poszerzającym się rynkiem tych produktów. Firma inwestuje także w rozwiązania automatyzujące proces produkcji oraz intralogistykę. Duże wrażenie robi zautomatyzowany magazyn, do którego trafiają wszystkie produkty. Magazyn mierzy 32 metry wysokości i mieści 6400 miejsc paletowych. Jest wyposażony w wielopoziomowe regały, które obsługują trzy specjalistyczne układnice. Zautomatyzowane rozwiązania miały duży wpływ na skrócenie procesów logistycznych, a to przełożyło się na ograniczenia kosztów. Teraz praca magazynu skupia się na sprawnym załadunku samochodów.
Wybudowanie magazynu wysokiego składowania bardzo mocno wpłynęło na funkcjonowanie całego zakładu produkcyjnego. Po pierwsze, uniezależniliśmy się od podmiotów zewnętrznych, ponieważ wcześniej musieliśmy podnajmować 3 magazyny zewnętrzne. Było to dosyć kosztowne i wymagało odpowiedniego planowania, biorąc pod uwagę wszystkie etapy łańcucha dostaw. Automatyzacja w znacznym stopniu wpływa na rentowność produkcji, lepszy serwis dla klienta oraz większe bezpieczeństwo dla pracowników firmy.
Inwestycja w magazyn została zrealizowana przy wsparciu Polskiej Strefy Inwestycji. Polega ono na zwolnieniu z podatku dochodowego CIT lub PIT przez okres od 12 do 15 lat. Inwestycja może być usytuowana na wszystkich terenach, prywatnych i publicznych, a starać się o nią mogą firmy niezależnie od wielkości, także mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Dzięki ulgom przedsiębiorcy mogą odzyskać nawet do 70% kosztów poniesionych na inwestycje. Decyzję o wsparciu i zwolnieniu podatkowym na terenie województwa małopolskiego oraz powiatu jędrzejowskiego wydaje Krakowski Park Technologiczny.